Burmistrz Myśliborza, Muzeum Pojezierza Myśliborskiego oraz Radio Plus Lipiany serdecznie zapraszają wszystkich mieszkańców z terenu gminy Myślibórz do uczestnictwa w konkursach w związku ze zbliżającym się Dniem Zakochanych, Dniem Świętego Walentego. Konkurs pierwszy dla najmłodszych. Uczestnikami mogą być dzieci w wieku przedszkolnym oraz klas 1 do 3 szkół podstawowych. Kartka walentynkowa. Kartkę wykonaną techniką dowolną należy przesłać na adres promocja.um@mysliborz.pl w nieprzekraczalnym terminie do 11 lutego 2021 roku do godziny 12. Konkurs drugi. Kocham swoją drugą połówkę za. Należy w trzech zdaniach opisać, za co kochasz swoją drugą połówkę i przesłać na adres promocja.um@mysliborz.pl w nieprzekraczalnym terminie do 11 lutego do godziny 12. Konkurs trzeci z Radiem Plus Lipiany. Życzenia dla mojej drugiej połówki. Konkurs polega na złożeniu na antenie radia życzeń dla swojej drugiej połówki. Życzenia będzie można składać od poniedziałku 8 lutego do czwartku 11 lutego w godzinach 16-18 pod numerem telefonu 512 765 378. Życzenia będą emitowane na antenie Radia Plus Lipiany w dniu 14 lutego 2021 roku od godziny 13. Uwaga! We wszystkich trzech konkursach są przewidziane atrakcyjne nagrody, zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych biorących w nich udział. Szczegółowe informacje zawarte są w regulaminie znajdującym się na stronie www.mysliborz.pl.